Siemano, tutaj MatiSZ. W tym odcinku będziemy, no w sumie ja będę grał w Brawl Stars tak po prostu, ale film się kończy, jak zginę. No i teraz, żeby nie zginąć, to nie wiem, ile ten film potrwa. Ja bez zbędnego przedłużania <clears throat> nie będę tutaj, no nie będę po prostu przedłużać, bo nie ma co. No więc możemy zaczynać. Jak coś, to możecie zostawić y, subika. Fajnie by było i lajkacza. Fajnie by było. Dodałem sześćdziesiąt subów, a potem sto. Dobra, ogólnie będzie. O, udało się. <laughs> Specjalnie trochę się bałem tam robić to i tamto, żeby nie zginąć. Ciekawe, czy, ciekawe, czy uda mi się to wygrać bez deda. No, jak widać. Mm. Spoko. Siema. <laughs> O, nie zdążył sobie rozwalić tego tego. Mhm. Wiecie czego. Nie, jak to się ściana. Nie? O, hopie, hopie. Jak ktoś jak zginę przez to, że był gol, to się to nie liczy. Jak coś. Hopie? Nie. <laughs> Nie, nie mogę teraz zginąć. Ludzie, nie. Mm.